Kosił, spadał ostrzem w dół. Młody był, Bogiem był i gnał, wolny, wolny tak. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody, zaplącze drogi, pomyli prawdę nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody, to czas nas uczy pogody. Tak od lat, tak od lat. Ilu ludzi czas wyleczył z ran, zamienił w spokój burzę krwi. Pewnie kiedyś tam, pod jesień tak, też czoło wypogodzi i wygładzi brwi. Widziałam w tych łzach sennych, o wnętrzach zimnych jak mrok, starsi ludzie w rogach wielkich sal. Te księgi pięknych myśli pełne pokrył gruby kurz. Herbaty smak i ten kapci miękkich szum. Lecz może chociaż spokój serc. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody, zaplącze drogi, pomyli prawdę nim zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody, to czas nas uczy pogody. Tak od lat, tak od lat. Każda chwila jest ważna. Już mówiłam przed chwilą, jakbym Amerykę odkryła. E, tak, jakby się człowiek tak naprawdę zastanowił, to właśnie spędziliśmy swój kawał życia razem. I za to razem bardzo wam dziękujemy. Grupa Jagore w składzie Michał Szczeblewski, perkusja.
Pod płachtą Okocim, tam jest kitką taki młody człowiek, najmłodszy z nas, który nagrywał całe to spotkanie, nagłaśniał przede wszystkim, inżynier dźwięku Łukasz Sasko. A ten, który mnie ciągle z tyłu ogląda, to jest fatalny widok. Nie zazdroszczę mu. <laughs> Paweł Rowski, git bas za to. Lub Paweł Rowski, którego ja zawsze zasłaniam. Prawda jest. I tu, i tu. Wystarczy wybrać. Co ja gadam? Jedyny w swoim rodzaju, tak jak każdy z nas naprawdę. Maciej Kota z gitarą.